Cześć i zapraszam Was na mecz reprezentacji Polski przeciwko reprezentacji Włoch. Zagramy sobie na stadionie First Stadion. Jeśli chodzi o składy, Robert Lewandowski zagra Urbański, Zalewski, Ślisz, Zieliński, Szymański, Kamiński, Kiwior, Bednarek, Piątkowski i na bramce Łukasz Skorupski. Jeśli chodzi o reprezentację Włoch, to będzie grał Raspadorini, Kane, Tonali, Barella, Ricci, Udogie, Bastoni, Brociono, Gatti, Di Lorenzo, no i na bramce Donnarumma. Więc widzimy się w meczu. Wychodzą już nasi zawodnicy z tunelu. No i zaraz wyjdzie reprezentacja Włoch. Jak widzicie, na razie tutaj trenują dzielnie. No, przed nami ciężkie spotkanie. Jedna i druga drużyna się stresuje. No i pierwszy gwizdek przez Polskę. Reprezentacja Polski się tutaj starała coś ugrać, pokazać coś Włochom. Na razie nie ma na razie tutaj żadnych oznak. No i prawie, prawie tutaj by już piłkę mieli nasi, ale tylko prawie. Faul w wykonaniu naszego reprezentanta. Niepotrzebnie faulujemy teraz. Już na początku pierwszej połowy. Dobrze, że kartki nie dostaliśmy. Całe szczęście. No ale tracimy tą. Już praktycznie mieliśmy kontrę, a została zniweczona przez naszych rywali. Kamiński, Szymański. Szymański strzał. Chciał podać do Lewandowskiego górą, ale Włosi się tutaj nie dali nabrać. Di Lorenzo środkowuje. Piłka do Tonali. Oj, oj, niebezpiecznie, ale Skorupski broni.
Znowu piłka dla reprezentacji Polski. Coś tutaj próbujemy wymyśleć, ale nie jest to takie proste. Tracimy piłkę. Dlaczego znowu zaczynamy tracić tą piłkę? Musimy wreszcie się tutaj ogarnąć, bo Włosi cały czas tutaj nas atakują. A na ten moment musimy teraz, może teraz coś działamy. No niestety. Oj, niebezpiecznie. I nie ma na szczęście. Uff. Było niebezpiecznie. Kiwior. Zalewski. Zalewski.
Ein Hinweis in eigener Sache. Bitte Extrem der B-Jugend am kommenden Wochenende
Próbował ładnie podać główką, ale sędzia gwizdże, że faul. Było przewinienie
gibt's auf unserer Website.
w tej akcji. No i niestety
Aufmerksam durch.
Włosi mają piłkę. Strzał, ale za mocno i w konsekwencji Skorupski tutaj no łatwo miał drogę do obrony. Nasi tutaj znowu zaczynają bronić się, bo Włosi no nie odpuszczają ewidentnie. No i jest 1-0 niestety. Skorupski tutaj nie miał żadnych szans na obronę w tej sytuacji.
Die Nummer 8,
No, Szymański, że teraz jakaś kontra pójdzie. Kamiński, na razie przegrywamy z reprezentacją Włoch. Ale no, co to była za szarża, która w ogóle nic nie dała naszej reprezentacji Polski. Barella podaje do Tonaliego. Hej, strzał, ale Skorupski się tutaj wyciągnął jak długi. No i udało się mu obronić ten strzał, ale było niebezpiecznie. Próbuje długą. Może coś z tego wyniknie. Na razie nic. Ślisz. Atakowany. Ślisz. Oj, wypychany. No i niestety tracimy tą piłkę.
Może coś teraz się uda. Ładne podanie. Że strzał Lewandowskiego, ale mocny strzał, ale niecelny. Mimo że Donnarumma się tutaj wyciągnął, jak tylko mógł, ale no strzał nie leciał do bramki. Tonali. Di Lorenzo. Di Lorenzo podaje do Raspadini, ale Skorupski na posterunku. Kamiński. Szymański. Nie ma komu podać. Strzał! Zieliński! Gol! Co za piękny strzał! No tutaj Donnarumma był bez żadnych szans. Oczywiście akcja sfinalizowana świetnie. No i mamy w tym momencie 1-1. No jeszcze asystował Robert Lewandowski przy tej bramce Piotra Zielińskiego. No i teraz Włosi będą musieli tutaj znowu strzelić bramkę naszej reprezentacji Polski. Ale teraz Polacy się tutaj będą bronić. Będą starali się tutaj nie odpuszczać naszym rywalom. Strzał, ale zawodnik z numerem 9 prawie by nam strzelił bramkę. No jest rzut. No niestety, rzut karny. Nie wiadomo dlaczego. Chyba ręka naszego reprezentanta. Tak, ręka Roberta Lewandowskiego. No i niestety, no karny. Perfekcyjny. Skorupski nie miał tutaj żadnych szans. No i mamy 2-1. A już było tak dobrze. Kamiński. Kamiński. Nie ma komu podać. Lewandowski strzał i gol, proszę Państwa. 2-2. No, co tu się dzieje w tym spotkaniu? No nie mam pytań. Jakie tu emocje bazują w tym meczu. Po jednej i po drugiej stronie padają bramki. Jak nie Piotra Zielińskiego przy asyście Roberta Lewandowskiego, to teraz Robert Lewandowski strzela bramkę dla reprezentacji Polski. Donnarumma niezadowolony z tego, że wpuścił drugą bramkę już z kolei. A Robert Lewandowski się cieszy.
Tomasz Czego strzelił w końcu bramkę. Kane próbuje tutaj coś działać, no ale tutaj Polacy znowu dzielnie wybijają piłkę naszym rywalom. Szymański. Może teraz coś tutaj się zdziała. Na razie tutaj Włosi coś tutaj kombinują. A co z tego wyjdzie? Nie wiadomo. Na razie no jeszcze głupia strata ze strony naszych rywali. Może teraz coś tutaj się zadzieje. No ale my teraz stracimy głupio, ale koniec tej pierwszej połowy spotkania. Mamy 2-2. No i robi się ciekawie, jeśli chodzi o drugą połowę meczu. Zrobimy sobie zmianę. Wejdzie sobie teraz z kolei Karol Świderski za Szymańskiego. Matty Cash zagra sobie za Urbańskiego. I w jego miejsce wejdzie z kolei teraz Buksa za strzelca bramki, za Lewandowskiego. I jeszcze możemy wrzucić w sumie Jakuba Modera za Bednarka. No i tak możemy przejść do tej drugiej połowy meczu. Włosi przy piłce. Gospodini. Barella. Próbują górą tutaj coś zdziałać. Strzela, ale Skorupski nie dał się tutaj zaskoczyć. A było naprawdę niebezpiecznie. Prawie pod naszą bramką. Nie ma, nie ma, nie ma faulu. Gramy dalej. No ależ piłka dla Włoch. Gospodini podaje do Kane'a. Oj, niebezpiecznie robi się. I Skorupski broni. Przepiękna interwencja naszego reprezentanta. Tutaj naprawdę prawie nie do obrony ten strzał. A Skorupski znowu. Jak skała, znowu broni. Zalewski podaje do Matty Casha. Matty Cash. Matty Cash atakowany. Strzał. Ale obrona. No i Włosi przy piłce i teraz znowu podanie do Kane'a.
No i robi się teraz nieco ciekawie. Raspadini strzał, ale broni, broni znowu Skorupski. Skorupski jest tutaj na razie nie do naruszenia. Mimo że wpuścił dwie bramki, no ale jak będziemy tak tracić piłkę, to dobrze się dla nas nie skończy. No i niestety tracimy tą bramkę. Po naszym głupim błędzie i 2-3 dla reprezentacji Włoch.
Tor für Italien.
Zieliński próbuje górą, podaje do Matty Casha.
Die Nummer 9, Kini.
Matty Cash nie ma co zrobić, nie ma do kogo podać. Podaje jednak do Zielińskiego. Zieliński. Środkowanie, ale niecelne. No i za mocne z kolei teraz dośrodkowanie, które wędruje na aut. I tracimy za darmo piłkę po prostu.
Nummer 10, Raspadori.
Włosi mają piłkę.
Partie, die Nummer 20.
Przez nasz głupi błąd możemy teraz stracić kolejną bramkę. No, Włosi tutaj niestety naciskają. To było znowu niebezpiecznie, ale my tutaj się bronimy. No i naprawdę robi się tutaj nie za ciekawie dla naszej reprezentacji. Tutaj Włosi cały czas próbują deforsować naszą bramkę. Niebezpiecznie, ale słupek. I out dla reprezentacji Polski. Piątkowski podaje do Świderskiego, ale Świderski, co on tu zrobił? Po prostu no nie mam pytań. Fatalny błąd. Strata niepotrzebna. Niepotrzebnie tracimy w takim momencie piłkę i mogło to się skończyć bramką. Skorupski podaje do Modera. Moder do Jakuba Kiwiora. Kiwior tutaj naciskany przez naszych rywali, no ale teraz straciliśmy i może z tego się zrobić jakaś kontra. Uff, było gorąco pod naszą bramką, ale na szczęście pudło. Piątkowski. Piątkowski. Nie ma do kogo podać. Sytuuje się do Świderskiego. Świderski. Świderski. Strzał, ale do kogo? Do nikogo. Był jeszcze w dodatku niecelny ten strzał. Mocno uderzył, no ale poza bramkę. Świderski. Może coś teraz się coś z tego zrobi, no ale no strzał znowu niestety niecelny. A próbował Adam Buksa.
Dogie. Dogie tutaj próbuje podać i podał do Tonaliego. Tonali jednego kiwnął. Teraz może coś się z tego wykminić, no ale Skorupski znowu się tutaj nie daje pokonać. No dzisiaj jest no nie do, jak skała praktycznie. Włosi cały czas tutaj atakują, nie odpuszczają. Nawet na minutę. Ale no robi się naprawdę ciężkie spotkanie dla naszych reprezentantów. Czy teraz? Strzał. I pod nogami ośmieszony totalnie Donnarumma. I mamy 3-3. No, kto się tego spodziewał, że tutaj Polska wyrówna? Chyba nikt. No ale udało się. I strzela bramkę Zalewski. No proszę, młody talent. No i strzela jeszcze bramkę w takim meczu. Kto się tego spodziewał? Mamy 3-3. Co teraz się zrobi, nie wiadomo. No tutaj Włosi atakują, nie odpuszczają. Strzał, ale Skorupski znowu na posterunku. Mocny strzał. Ewidentnie, no, każdy myślał, że już to będzie bramka, ale nie dał się tu pokonać. Tutaj przed chwilą Włosi mieli sytuację, ale piłka obok słupka przeleciała. Matty Cash, Matty Cash, Matty Cash nie ma co zrobić. Decyduje się na podanie. Zalewski, dośrodkowanie, strzał i gol! To strzelił Adam Buksa, ale niestety spalony. Ale byłaby piękna bramka, bo naprawdę no z przewrotki, kto się tego spodziewał? No nikt się tego nie spodziewał, że aż tak może się to zakończyć. No ale niestety, no bramka niezaliczona.
Auswechslung nicht mehr auf dem Platz.
Na linii spalonym niestety był Adam Buksa.
Folgt die Nummer 16.
A tak to byśmy mieli przepiękną bramkę, no i Polska by prowadziła jedną bramką z reprezentacją Włoch. No i byłaby sensacja. A tak to strzał. Oj, piłka niedobrze, niedobrze, ale Skorupski broni.
No i teraz niestety może być bramka, ale Skorupski znowu na posterunku. Nie dał się tu pokonać. Włosi dośrodkowują. Może coś z tego wyjdzie. Ale oddalenie tylko na moment, bo już przy piłce Włosi. No i koniec, koniec tego meczu. Reprezentacja Polski remisuje z reprezentacją Włoch. Ciężki to był bój. Naprawdę mecz był zacięty. No jedna i druga strona walczyła dzielnie, no ale remis zasłużony dla obu drużyn. Jak się Wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanały moich kolegów, oczywiście na Futsal Bez Barier. Niedługo, wiadomo, w przyszłym roku będziemy grać na boisku i na hali. Zobaczymy zresztą, jak to będzie. Sezon Futsalu Bez Barier zaczyna się dopiero w marcu, więc wszystko przed nami. No i możecie też napisać mi, jak mi poszło w tym komentowaniu tego spotkania, bo jestem sam ciekawy, jaką macie opinię na ten temat. Czy chcielibyście, żebym tak komentował mecze, czy nie? Czy się nadaje w ogóle na komentatora? Trzymajcie się i do usłyszenia.